Cześć, witam wszystkich ponownie na moim kanale. No i co, dzisiaj wystartował, w sumie to już wczoraj wystartował yy, nowy event na Rollercoinie. Więc tak jak obiecywałem w poprzednim materiale, przedstawię wam tutaj nowości, jakie zostały wprowadzone na tej stronie. No i co, zanim przejdę jeszcze do, do opisu tej strony, no to standardowo yy, macie link do rejestracji na tej stronie w opisie filmu i po użyciu takiego linku dostajecie w gratisie, kto jeszcze nie wie, yy, tysiąc satoshi, więc kto chce lub kto nie chce, no to sobie może skorzystać. Plus link do Discorda naszego również macie w opisie filmu. No i co, zanim może yy, przejdę jeszcze do opisu takiego szczegółowego tej strony, yy, to jak wejdziecie sobie na główną stronkę, yy, macie tutaj taką zakładeczkę Let's Craft Together, klikacie sobie na nią i tutaj macie możliwość do odbioru mm, darmowej, darmowych dwóch koparek do, do skraftowania, czyli do ulepszenia. Więc dla nowych osób zawsze tam jakiś taki lepszy start. Za moich czasów, jak ja zaczynałem na tej stronce, to czegoś takiego nie było. Więc polecam wam sobie tutaj zajrzeć. Dostaniecie takie, zaraz wam pokażę, takie dwie kopareczki na pierwszym poziomie i możecie sobie je skraftować na poziom drugi. Tak jak widzicie, u mnie już są dwie skraftowane na poziom drugi. I widać to tutaj na takim guziczku na zielono, bo teraz nie, nie będzie to wyglądało tak jak poprzednio, że będą przy koparkach gwiazdki z danego poziomu, tylko będą właśnie takie poziomy, jak tutaj na przykład na zielono lub, lub w innych kolorach. No i na przykład yy, ta kopareczka teraz po skraftowaniu to daje osiem i pół tysiąca mocy na start, także możecie sobie skraftować, bo zawsze, zawsze, zawsze coś tam, coś tam na start yy, otrzymacie. No i co, dobra, przechodzimy tam do bardziej takich szczegółowych opisów, co tu, jakie tutaj zmiany zaszły na tej stronie. No i chyba pierwszą rzeczą, na którą wszyscy tutaj czekali od paru, jak nie parunastu miesięcy, jest pojawienie się marketu. Mm, już wam pokazuję. Jest tutaj opcja, widzicie, z marketem. Wszystko, co tutaj wystawiacie, kupujecie, yy, no po prostu wszystko jest jak na razie za R L T-ki. Także można sobie tutaj to poprzeglądać, jak to tutaj działa. Tutaj macie filtr, co chcecie sobie w danym momencie kupić, sprzedać, czy to koparki, czy jakieś właśnie regały, czy, czy jakieś tam części do, do skraftowania. Tutaj sobie ustawiacie cenę, jaką was interesuje, od ilu do ilu, także, także naprawdę spoko, że to się w końcu pojawiło. Macie swoje części dostępne też, jakie aktualnie posiadacie. Ja swoich troszkę zużyłem na, na skraftowanie koparek. Także, no mówię, w końcu fajnie, że się to pojawiło, no bo daje to jakieś tam dodatkowe możliwości sprzeda- sprzedawania sobie jakichś tam koparek, których aktualnie nie chcemy.
Więc tutaj jest y, mały plusik y, od twórców, dla twórców można powiedzieć, że w końcu, w końcu udało im się ten market y, wprowadzić. Y, jak na moje oko, to tutaj ceny są troszeczkę pozawyżane jak na razie, więc na początku warto się wstrzymać ze wszystkim tutaj y, z kupowaniem. Chyba że chcecie coś posprzedawać, no to możecie trafić na jakiegoś, jakiegoś Brazylijczyka albo jakiegoś Turka, który po prostu yy, napalony kupi sobie koparkę dziesięć razy, dziesięciokrotnie zawyżoną. Możecie takie czegoś próbować. Ja tu jeszcze się w ten market nie bawiłem, ale, ale na pewno w przyszłości coś tutaj będę, coś tutaj będę ogarniał. Także, także tak tutaj wygląda z tym marketem. Jak chcecie, to sobie tutaj bardziej, bardziej wejdźcie, wgłębcie się tutaj w temat. To jak to jest, widzicie na razie wersja zero jeden, będą, będą pewnie jakieś inne wersje ulepszane cały czas, więc, więc tak jak mówię, dla osób chętnych wchodzicie i się tutaj y, poruszacie. Może coś znajdziecie dla siebie y, na wasz, na wasz budżet po prostu w portfelu. I przy okazji jeszcze, bo nie zaznaczałem na początku filmu, że ja nie jestem poradcą, doradcą finansowym, to nie jest żadna porada inwestycyjna. Także jeżeli szukacie takich osób, to się po prostu do odpowiednich osób zwróćcie. A tutaj na tym kanale przedstawiane są tylko moje prywatne, subiektywne opinie na temat pozyskiwania w jakiś tam sposób darmowych kryptowalut. Także to już mamy za sobą. No i co? Mamy standardowo Event Pass. No i co tutaj zostało mm, zmienione? W sumie teraz nagród jest troszeczkę mniej niż to było w poprzednim sezonie, bo poprzednio było ponad chyba czterdzieści mm, poziomów do, do zdobycia, teraz jest trzydzieści. Z tym, z taką małą zmianą, że teraz na każdy poziom wymagane jest zdobycie pięciuset punktów doświadczenia. No i wiadomo, lub też jeżeli nie wiecie, to dla graczy, którzy mm, nie kupują sobie tutaj tej specjalnej przepustki, a ja jestem takim graczem, który tej przepustki nie kupuje, no to możemy odbierać tylko te nagrody, które mają tutaj yy, taką łatkę z napisem free. Wszystko to, co jest zaznaczone z, z taką łatką free, możemy sobie odbierać. Troszkę tych nagród tutaj dla nas jest. Wiadomo, że te poziomy się troszeczkę teraz yy, później, znaczy troszkę, troszeczkę dłużej, ciężej wbija. No ale co, zawsze coś tam za darmo wpadnie, jakaś moc, czy to jakieś części, czy tam jakaś kopareczka. No i standardowo, jak to było w poprzednim y, sezonie, mamy zadanka. Tutaj się prawie nic nie zmieniło. Gierki do rozegrania, dane gry w ciągu dnia. Y, mamy też dodatkowe zadanko na skraftowanie dziesięciu, dziesięciu koparek w ciągu dnia. To akurat nie jest opcja dla mnie. No i tutaj też się w sumie nic nie zmieniło. Jeszcze tutaj dodatkowe zadanie na wykonanie mm, daily questów.
Także, także ja sobie tylko tutaj robię to, co mogę, czyli te darmowe zadanka bez wydawania jakichś tam R L T L. Chyba że gdzieś tam coś po drodze mi wpadnie, no to, no to sobie tam jakąś skrzyneczkę otworzę. A, a tak to sobie cisnę i jadę bez, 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 bez po prostu tej przepustki i robię wszystko to, co mogę na darmowym, na darmowym koncie. Także tutaj też już mamy wszystko, wszystko mm, dopowiedziane. Y, Tutaj się raczej nic nie pozmieniało. Tutaj wiem, że macie też do, do mo-, możliwość odbioru darmowej czapy. Y, Construction Hat. Ja sobie to odebrałem, to jest za darmo, jak coś chce, to sobie może tutaj odebrać. Y, No, dodatkowa tutaj widzę zakładeczka pojawiła się z naszymi trofeami. Ja mam takie trofea cztery z kilku sezonów, ale to w sumie nic takiego bardzo ważnego. No i dobra, co się tu jeszcze zmieniło na głównej stronie? Yy, zmieniło się na pewno to, że mamy do dyspozycji daily i weekly yy, questy, czyli zadanka, które resetują się codziennie lub co tydzień. I jak sobie tutaj klikniemy, no to widzimy, mamy do zagrania jakieś tam różne gierki, czy też na przykład zrobić z Taskwalla jakąś ofertę, zagrać w jakieś gry, wygrać jakieś gry, wydać troszeczkę na przykład R L T L też, to też akurat nie dla mnie. No i za to wszystko dostajemy specjalny token, który teraz dopiero wszedł na ich stronę wraz z tym nowym eventem. Jest to Roller Season Token. I za ten token, który tutaj otrzymujemy, możemy sobie później kupić różne rzeczy, do których później przejdę. No i tu jeszcze mamy te tygodniowe zadanka, które resetują się, resetują się co tydzień. Tu też mamy zadanka na różne, na różne ukończenia danych gier, otworzenia jakichś tam specjalnych skrzynek, czy jakieś inne poboczne też zadanka. Także dla osób chętnych polecam też tutaj się tym zainteresować, no bo za to otrzymujemy ten Roller Season Token, za który później możemy sobie przejść do sklepu yy, i kupić jakieś tam, przypuśćmy, sezonowe rzeczy. Yy, nie wiem dokładnie, czy to jest... Yy, dokładnie nie pamiętam, gdzie to było. Yy, I teraz mam lekki dylemacik. Yy, Tutaj mamy market. No wczoraj tutaj to gdzieś widziałem, a teraz mi tutaj znikło. Ale jeżeli zaraz do tego przejdę, jeżeli też możecie zauważyć, zauważyliście pewnie, są tutaj dodane nowe, nowe, nowego rodzaju przedmioty wydobywane, znaczy zdobywane z różnych gier.
Yy, albo kupowane poprzez, poprzez różne właśnie yy, zadanka na stronie. Yy, no i co, tak jak widzimy, wcześniej były tylko trzy rodzaje, zostały dodane takie epiki różowe i uncommony yy, pomarańczowe. No i jest to tutaj rozłożone typowo, widzimy, yy, od, od wartości danych tych yy, rzeczy, od tych yy, naj, najbardziej wypadających z gier do tych najrzadszych, czyli legendarnych. Yy, mamy najpierw srebrne, jakieś tam szare, później zielone, później mamy takie yy, jasno-niebieskie, purpurowe, coś takiego. Tutaj też jest taki jakiś fiolet, róż. No i tak to tutaj wygląda. Mm. Także wiadomo, tutaj żeby ulepszyć na przykład takie kopareczki, jakie ja mam, yy, tutaj widzimy już ulepszoną na drugi poziom, no to po prostu musiałem tam użyć jakiejś danej części. Yy, I teraz na przykład jakbym chciał sobie ulepszyć taką kopareczkę na, na dwie, na jedną jeszcze lepszą, na trzeci poziom, no to potrzebuję dwóch takich, czyli w sumie czterech, czterech podstawowych, żeby skraftować na dwie drugiego poziomu i te dwie drugiego poziomu skraftować na jedną y, trzeciego poziomu. Także, także tak to tutaj wygląda z tymi, z tymi rzeczami. Y, dodatkowo jeszcze powiem Wam, y, że został tu wprowadzony też y, nowa kryptowaluta do, do kopania. Jest to Tron. Także też spoko opcja, bo w sumie ta moc wydobywcza z tych wszystkich innych y, krypto, krypto rozłoży się znowu troszeczkę bardziej. Wiadomo, że ta moc ogólna wydobywcza bardzo tutaj skoczy przez to, mm, przez to, przez ten crafting po prostu tych itemków na, na tych koparek na wyższe poziomy. No ale troszeczkę się to też bardziej, tak można, można powiedzieć, rozciągnie na inne kryptowaluty, przez to, że są dodawane cały czas jakieś tam nowe. No i mam nadzieję, że coś tutaj coś będzie też tutaj robione z tymi, mm, z tą ogólną mocą wydobywczą, żeby te nagrody, nagrody na przykład tak jak u mnie to jest teraz, przypuśćmy jest cztery, czterdzieści osiem tysięcy satoshi w Bitcoinie, żeby te nagrody były troszeczkę jednak zwiększone na poszczególnych kryptowalutach, no bo, no bo jednak to wydobycie tutaj powoli, powoli, nawet jeżeli coś tam ktoś otrzymuje jakieś darmowe koparki, to przestaje mieć jakiś głębszy sens, bo można powiedzieć, że, że moc mamy coraz tą bazową coraz większą, bonus mamy coraz większy, a wydobycie tak jakby troszeczkę stoi w miejscu. Hmm. Także też, też nie na tym to yy, polega. Także, także mam nadzieję, że coś tu będzie też yy, robione w tym temacie, bo po prostu Po prostu, po prostu mm, jest, jest to coraz bardziej yy, naszym utrapieniem. No i dobra, tutaj sobie znalazłem właśnie to, co możemy, możemy sobie yy, tutaj kupić za tego yy, season tokena. On pewnie później zniknie pod koniec sezonu i w kolejnym będzie dodany jakiś nowy lub będzie po prostu zresetowany do zera. Więc na bieżąco można sobie mm, coś tutaj za to w tym Season Store kupować. Mm, no i co, jak widzimy, mamy na przykład y, pudełeczko do craftowania itemków. Może nam tutaj coś fajnego, znaczy w sumie zawsze coś wylatuje. Mamy na przykład cenę stu tych tokenów specjalnych. Także no nie jest to jakoś dużo, bo to można zrobić w sumie za dwa, dwa jakieś tam zadanka, trzy zadanka na stronie. A troszkę tych itemków tu można trafić do craftowania właśnie. Także tu mamy jedną skrzyneczkę, mamy community case'a, czyli z koparkami jakimiś, które, które zrobiły osoby yy, biorące udział w jakichś tam konkursach na tworzenie koparek. Też tu troszeczkę tych, tych koparek jest. Yy, cena to jest dwa tysiące tych season tokenów. Także też jakoś w parę dni da się to zdobyć, w tydzień może, i żeby kopareczkę jakąś tam ściągnąć. Yy, mam jakieś tam kopareczki, na przykład sto czterdzieści tysięcy mocy, trzysta tysięcy mocy, sześćset czterdzieści tysięcy mocy. Także, yy, także tak to tutaj wygląda. Yy, jak to tutaj też yy, można powiedzieć wygląda z tym, z tym kopaniem tego, tych tokenów. Wchodzimy sobie tutaj w zakładkę My Power, tutaj Split Power i jeżeli Was interesuje kopanie takiego Season Tokena, no to po prostu tutaj sobie ustawiacie na sto procent i sobie możecie go kopać, czy tam jeżeli ktoś jest zainteresowany kopaniem Trona, bo teraz akurat ta jego moc jest jeszcze na dość niskim poziomie, więc troszeczkę można sobie jego zgarnąć. Ja akurat cały czas, cały czas teraz lecę w wydobycie Bitcoina, no bo po prostu tam na jakąś wypłatę by też się raz na jakiś czas przydało coś yy, uzbierać. Także myślę, że wszystko, wszystko mam tu, mm, wszystko mam tu powiedziałem. Yy, nie za długo, żeby ten film też nie trwał trzydzieści minut bezsensownego gadania. No to tak jak mówię, zostało dodane tak w skrócie parę rzeczy, został do, dodany marketplace, yy, dwa nowe tokeny na stronie, w tym jeden, w jednym jest season token, za, które możemy so-, za którego możemy sobie yy, odbierać, mm, otwierać jakieś skrzynki z, z komponentami czy z koparkami. Także, także tak tutaj wygląda. Nowe zadanka daily, weekly do robienia, do zdobywania tych season tokenów. Tak samo yy, crafting tych koparek, teraz już można je craftować na wyższy poziom niż, je, niż jeden.
yy, niż pierwszy, można na drugi, trzeci, także które osoby mają jakieś tam swoje takie koparki, które im nie są do niczego potrzebne, to sobie mogą skraftować. Yy, tak jak pamiętajcie, na początku filmu wam mówiłem, tutaj macie Let's Craft Together, wchodzicie sobie, tutaj macie do odebrania dwie koparki. Yy, no i co tutaj? No w sumie chyba wszystko, nie ma tutaj nic takiego bardziej szczegółowego do dodania. Ja na pewno będę sobie z tej gierki robił jakieś tam miniserie z aktualnościami, co nowego tam twórcy będą rzucali, jakieś takie informacje, co tu się będzie zmieniało, to na pewno będą ode mnie dodawane w postaci właśnie filmów na, na stronie. No i co? No w sumie co tam jeszcze było dodane? Te nowe części, dwa nowe rodzaje części, zielone i, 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 i różowo, takie różowe, fiolet pod róż podchodzące, czyli epiki takie. No i co? No w sumie troszkę strona się cały czas zmienia, można powiedzieć. Yy, wiadomo, żeby się tu rozwinąć, potrzeba czasu. Yy, ja tutaj, można powiedzieć, mam ponad pięćset tysięcy mocy już bazowej z samych koparek. No ale ja tutaj troszkę na tej stronie czasu spędziłem. Troszeczkę tutaj farmiłem, troszeczkę gier rozegrałem. No i dlatego mogę sobie tam jakoś w miarę sensownie teraz troszeczkę tej kryptowaluty wydobywać. Także jeszcze raz, no myślę, że wszystko już dopowiedziałem na temat, na temat zmian na stronie. Yy, wszystko, wszystko co mogłem, yy, to skróciłem. Także, tak jak jeszcze raz mówiłem, macie link do Discorda w opisie filmu, link do rejestracji w opisie filmu, za który otrzymujecie tysiąc satoshi na start. Yy, no i tyle, no, słyszymy, widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia, cześć.